Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj znalazłem sobie taką śmieszną gierkę Food Gang. Jeśli ktoś wie, ten wie, o co chodzi. Jest to coś podobnego do Brawl Starsa i tutaj też będziemy się nawalać. Mam tu już na przykład, zrobiłem tutorial oczywiście, fajna ta, fajnie ta gra działa, powiem wam. I myślę, że mógłbym z tego małą serię zrobić, bo naprawdę fajnie się to zapowiada. Weekly Mission można tu mieć. Blokujemy Toma, Billy'ego, Horna, Giant Fridge i tak dalej. Ile tu jest na przykład tych? Jest sześć tysięcy i podobno tutaj ludzie naprawdę mocni są, dobrze grają. Postaci tu jest też dosyć sporo. O, przed chwilą grałem z tym typkiem. Pff, atak ma nieziemski. Dobra, ja nie przedłużam, lecimy z kolejną gierką, nie? Zobaczcie, jaką to ta gra ma grafikę, nie? Jak tu postarali się twórcy, żeby zrobić tak fajną gierkę, ładnie graficzną. Nawalaj go tam, dawaj go. Pan pizza. O Jezu, jakie to ma damage, o Boże. No kurde, ale on tego unika, to jest najgorsze. W sumie też tego unikam dobrze. O nie! Pan pizza. O! Bierz ten arbuz, znaczy ananas, o Boże, arbuz. Prawie zginąłem. Ich, my jesteśmy już na... mamy loa, nie? O nie, dostałem. trzynaście do pięciu, zobaczcie, jaka fajna gierka. Nie trwa to tak długo, co na przykład czasami w Brawlu to dosyć długo trwa runda. Zabij go, dobij go. Dobra. Lech, piętnaście do pięciu. I mamy kolejną skrzyneczkę. A, już za reklamę. A i tak tu jest reklama. I teraz w dodatku jeszcze taka, która nie jest u mnie preferowana. Gówno. Wyjazd mi z tym. Będę musiał chyba tutaj bez, bez internetu grać, myślę, żeby było bez reklam. Nie jestem zainteresowany takim gównem, proszę mi stąd spieprzać. Mamy sto coinsów, dobra. Czy ja mogę za coinsy kupić? Nie, ale tego gagatka mogę za sto na przykład kupić gemów. Yy, za sześćset gemów.
O Boż, ile? To jest takie drogie? O Jesus. Dobra, zrobimy sobie tak. Aha. Czyli to trzeba mieć jednak internet. Czyli tutaj zrobili tak, że nie zagrasz bez internetu, a będziesz oglądał reklamę co rundę. Czyli jednak będziemy tak czy siak oglądać reklamę, niestety. Masakra. Takie gry już u mnie zdobywają minusowe punkty. On jest na blisko. Idź mi z tym. Kto bierze postać na blisko na takiej mapie? Chodź tu, panie Pumpkinie. Kurde no. Trafić gnoja nie mogę. O, dobra, pa. O nie, dostałem. Odejdź. Zostaw mnie, help. No pieprzony gad. Zabij go. Zabij śmiecia. Dawaj psa. Nawalaj go od razu, nawalaj go. A on bije damage o człowieku. Palę gumę stąd nara. Chłopie, mnie nie zabijesz. No w sumie jestem już na low, ale... Idzie. Goni mnie. Bo... Nie. Wzięli mnie od dwóch stron. Ty, bo przegramy. No dobra, nie przegramy. osiem do siedmiu. Widzicie, jaka różnica jest, nie? Zmieniła się totalnie. Masakrycznie ta różnica się zmieniła, bo przez to, że to chyba jest nawet podobnie jak w Brawl Stars, że też przeciwnicy szybko rosną w inteligencję. Nie trafiasz już botów, tylko prawdziwych graczy. Także no, trochę... Nie wiem, czy to powiedzieć, że słabo. No słabo trochę, no w sumie. Dla początkujących graczy, którzy jeszcze na przykład nie umieją tak dobrze grać, to nie jest za dobre. Mm, ciężko będzie im grać. Ale reklamy to są, to są moi wrogowie najwięksi. Nienawidzę reklam. Jakbym chciał, to bym... Jakbym mógł, to bym zbanował. <gasps> Dostałem ananasa. Rzadkiego. Jo. O, chodź tu.
Select. Zaraz dostaniemy Toma. Tomato, tomato. O nie, ktoś ma Kinga. Co on robi? A, takie bajery. Co on robi w ogóle ten King? Ma mało życia chyba. Nie, na pewno, a nie chyba. On pada ode mnie na kilka shotów. Ty, bo mnie Broku rozwali. No, rozwaliłem Broku. Nie. Nie. Nie złapiesz mnie. O nie! O kurde. Czemu ja poszedłem w tę stronę? Chodź tu. Chodź tu, gagatku. Nie. Mocy. O, ty tu możesz tak robić? Ile on zadaje H P? Nie trafisz mnie. Nie! Nie, trafił mnie, kurde. sześć pięć. Stary, nie możesz zginąć. Dobra. Wygraliśmy. Chyba że ten mnie dobije. Dawaj go. Dawaj dziada. Pomóż. Dobra. Uh, siedem sześć ledwo. I kolejny, kolejna lodóweczka będzie. Zobaczymy, co z niej dostanę. O, teraz już lepsza reklama. Eee, co? Zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał, żeby was nic nie ominęło. Piszcie komentarze, jaką chcecie kolejną grę zobaczyć. I postaram się to nagrać. I myślę, że dzisiaj pojawią się jeszcze dwa odcinki. Jeden będzie z Robloxa, myślę, drugi może z Brawl Starsa, nie wiadomo jeszcze. Albo z jakiejś innej gierki, może z Fishing and Life w końcu nagram, bo dawno nie było. A te reklamy są tak długie, że o Jezu. Trzy lata później. Na pewno nie będzie na moim kanale tak często właśnie tych, tych odcinków z takimi grami, z reklamami, <clears throat> bo mogę dostać na przykład prawa autorskie, a tego bym nie chciał. O, w końcu. Jezu, jeszcze dalej mam czekać. Czekałem chyba z dwie minuty. O to właśnie chodzi, że odcinek się przedłuża o byle gówno, kogo to nie interesuje w ogóle, bo jest odcinek o tym, a macie odcinek o jakimś ścierwie, jakichś reklamach i punkciki dostałem. Dobra, zupgrade'uję go sobie, sto pięćdziesiąt osiem ataku. A ty? Dobra. Czyli tego bierzemy i mamy Toma.
Toma, toma. Pokaż mi swoje stat. dwieście osiem, biorę go. E, później zaatakowuję. Za tego. Chyba trafiłem tuż przed tym. Przed Daily Giftsami. Obejrzymy sobie jeszcze jedną reklamę. O nie. To był błąd. Dobra, nieważne. Może uda mi się to wyciąć, nie wiem, jeszcze nie ogarniam kompletnie wycinania tych. Tym bardziej na telefonie. Znaczy no na kompie to bym chyba dał radę, ale na telefonie to ciężko, powiem wam, będzie zrobić to. Postaram się coś popatrzeć na internecie i może za niedługo będę mógł wycinać te miejsca, te fragmenty, gdzie są reklamy. I tak będzie lepiej. Ja dalej słyszę tę muzykę w tle z, kurde, z tego Food Gangu czy coś takiego. Jeszcze zamierzam nagrać odcinek z... Mm, jak to się nazywa, proszę. Hmm, jak to była gra? Tyle tych gier, że już zapomniałem. O, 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 o. Kompletnie zapomniałem. Jeszcze cię mogę upgrade'nąć. O, ty to będziesz mocny. A co na nim lukowałem? <gasps> Tro Grand. Uuu, to są jeszcze umiejętności, mistrzu. Mm. Ale mogę się nazwać. Tak zróbmy. I chyba tyle. Tu jeszcze big lodówka za gemy. A ciekawe, jak się gemy zdobywa. Gemy chyba z karnetu, tak? Ta, z karnetu się zdobywa, ale bardzo rzadko. Myślę, że z misji też będzie się zdobywać chyba. Zobaczymy. Czym on strzela? A, takie coś. No, damage niemały robi. Tylko trzeba dobrze wy... No właśnie, to trzeba dobrze wycelować. I też ma duży cooldown. A. O, takich mogę tam nawalać. On tam wszystkich zabija, kurde gad. Zabiłem kogoś, ty. Znowu prawie został.
<laughs> Drugi kill, o nie! Ale jest złe. Ciekawe, ile jest mapek. Póki co znalazłem, zobaczyłem, znaczy grałem dwie, albo trzy, tam trzy, trzy. Trzy grałem, no. Ja zaraz padnę. Jestem w ogóle pomidorem? Czy co to jest? To jest brzoskwinia? Nie, to jest pomidor, to jest stone przecież. Gdzie te gady są? Dostał jakiś ogór. Ogóra trafił. O nie! Mogłem nie podskakiwać. On też, on też trochę bije A O E, tak myślę. Przez wybuch. Zresztą splash bardziej to się nazywa. No i wygraliśmy. Ostatnia skrzyneczka na dzisiaj.
Jedes Mal vor den Wahlen heißt es mehr Netto vom Brutto.
Obejrzymy sobie tą głupą reklamę pewnie jakąś.
Ich habe da, um ehrlich zu sein, nicht länger drauf gewartet und mein Geld selbst zurückgeholt.
I ja myślę, że będę kończył y, w tym odcinku.
Wenn du dich jetzt fragst, wie genau das funktioniert, don't worry. I got you. Und zwar lädst du dir nach diesem Video erstmal die Taxfix-App herunter.
O Boże, minutę będę musiał <laughs> czekać.
Dann machst du ein paar kurze Angaben, das dauert auch echt nicht lange.
Myślę, że to będzie wszystko na ten odcinek i kolejny odcinek postaram się nagrać gdzieś koło godziny piętnastej, a to będzie bardziej taki popołudn-, przedpołudniowy, popołudniowy y, odcineczek.
Und dann wird dir auch schon deine potenzielle Rückerstattung angezeigt. Im Schnitt liegt sie so bei tausenddreiundsechzig Euro in Deutschland. Vor allem, wenn man lange Arbeitswege, Homeoffice und Kurzarbeit hatte, wird es sehr interessant. Aber auch ohne diese Dinge solltest du es unbedingt ausprobieren.
Zazwyczaj tak nie nagrywam, ale dzisiaj akurat jest wyjątek.
Also klick hier unten, lade die Taxfix-App herunter und erfahre heute noch, wie viel Geld du dir zurückholen kannst.
I też y, nagram wam dzisiaj odcinek z FNAFa z nowego... O nie. Proszę, nie, co to za gówno. Z nowego update'u, tylko że jednak to nie jest update eventowy i to jest update taki Trading Plaza tam jest zmieniony. No zobaczycie w sumie, może niektórzy z was już wiedzą, ale po prostu jest gówniany update, już myślałem, że to będzie znowu. Myślałem, że to będzie event, tak, od dwóch tygodni myślę, że to w końcu nowy event, a to gówno, kurde. Do dupy, do dupy, do dupy aktualizację. Granat dostałem. Dobra. Co to robi? Sprawdzimy se. Jo, bo będzie lodówka za darmo, to trzeba sprawdzić. A to ma też cooldown jakiś. A takie coś. Takie bajery. A ten papryczką jakąś rzuca. Rzuciłem granat. On nic nie dał, ty. Krzywo rzucam. Teraz. O nie, <laughs> spartoliłem. O nie, myślałem, że od niego się odbije.
O nie, ile on mi zadał. Granat. O nie, nie w tą stronę. Nawalę go. Kurde, ja nie mogę trafić tych gnojków. A! Pff. Głupie to, że on odbija. No to teraz trochę pay to win, nie? No nie, on mnie wypycha z tej góry. Zabij go. A i tak wygraliśmy, nie wiem jakim cudem. Dobra, dwie lodóweczki będę miał.
Jedes Mal vor den Wahlen heißt es, mehr
No i znowu pewnie będzie gówniana reklama, no ale życie. Trzeba to przeżyć. Mm, nie wiem jeszcze, z czego będzie drugi odcinek, bo planowałem dwie gry, tylko że... Znaczy jedna to jest właśnie ta, to jest Food Gang. A druga, nie wiem, czy uda mi się ją nagrać. Um, czy mi uda się ją nagrać na piętnastą, bo planuję zawsze nagrywać punktualnie, niestety to się nie udaje. A jak nagrywam e, punktualnie zazwyczaj takie krótkie filmy lub z gier, które nie, wy, nie wymagają długiego czasu, długiego poświęcenia. Mm, A ta gra dosyć długo trwa, żeby zrobić cokolwiek tam. Postaram się coś pokombinować, popatrzeć na YouTubie, na przykład u Flotara to widziałem. Jeśli ktoś zna Flotara, to piszcie w komentarzu. To jest jeden z takich YouTuberów, który nagrywał to. I dostałem gówno, ale dostałem punkty, to no nie! Dobra. Kurde, <laughs> nie chciałem grać. Daj mi lodówę. O nie, nic nie dostałem ciekawego. Ale za to ananaska mogę ulepszyć. On taki dobry nie jest. Ten jest najlepszy. Dobra, i myślę, że to będzie na tyle w dzisiejszym odcinku. Dziękuję wam za uwagę. Trzymajcie się do kolejnego odcineczka. Piszcie komentarze, zostawicie łapki w górę, subskrybujcie mój kanał i cześć!